Wiadomość od prawa Wszechświata skierowana do Ciebie. Niebiańskie istoty przekazują informację, że dwie lub więcej osób żywią uczucia do Ciebie, z jedną z nich obecnie z dala. Te osoby przechowują szczególne wspomnienia z istotnego związku, zaznaczonego głęboką emocjonalną więzią. Przeżywają wspólne chwile, pielęgnując intensywną pasję do Ciebie. Jednocześnie doświadczają udręki i samotności, pragnąc codziennie Twojej miłości, ponieważ jest to istota życiowa brakująca w ich życiach. Archanioł Michał ułatwia ich zbliżenie, napełniając energią uzdrawiania, aby rozwiać nieporozumienia i zamieszanie, które były przyczyną rozstania. Te przeszkody zostaną pokonane. Ci ludzie myślą nieustannie o Tobie, zarówno w dzień, jak i w nocy. Z powodu osobistych spraw się oddalili, ale teraz rozpoznają swoje błędy, rozumiejąc, że nie ma nikogo takiego jak Ty. Twoja wyjątkowość i specjalność są nieporównywalne, a nikt inny nie potrafi dostarczyć tych samych uczuć, które Ty oferujesz. Jesteś prawdziwym cudem i wkrótce będą w drodze, aby dołączyć do Ciebie. Żałują głęboko rozstania i czekają na odpowiedni moment, aby wrócić do Twojego życia. To wydarzy się cudownie wkrótce, w towarzystwie zaskakującej oferty w tym miesiącu, czegoś nieodpartego. Zachowaj spokój, ponieważ niedługo ponownie spotkasz tę wyjątkową osobę. Potwierdź, osoba, która dla mnie jest wyjątkowa, wraca z przeprosinami, aby się ze mną spotkać. Serdecznie dziękuję niebiańskim istotom. To była dzisiejsza wiadomość. Mam nadzieję, że ją doceniłeś. Kończę tutaj i czekam na Ciebie w następnym filmie.